Marszałek Sejmu Szymon Hołownia po raz drugi już w swojej karierze kandyduje na urząd prezydenta Rzeczypospolitej. Aktualne sondaże dają mu czwartą pozycję, dając kilkuprocentowe poparcie. Hołownia podczas spotkania w Częstochowie mówił, że to wkrótce się zmieni, bo właśnie teraz rozpoczyna się jego właściwa kampania wyborcza.
Idę na urlop od marszałkowania. W najbliższym czasie sto spotkań w sześćdziesięciu miastach w ciągu najbliższych trzech tygodni tak naprawdę. W bardzo intensywne spotkania, bardzo dużo obecności. Dopiero w tym tygodniu rozwiesiliśmy banery. Dopiero w tym tygodniu naprawdę zaczynamy ostrą kampanię w internecie.
Padały również inne obietnice, a wśród nich te skierowane do małych i średnich przedsiębiorców, których, jak mówił Hołownia, losem jest mocno zainteresowany.
Jeżeli będę prezydentem, powołam przy prezydencie zespół do spraw małych i średnich przedsiębiorstw. Małych i średnich przedsiębiorców zaproszę do stołu po to, żeby co miesiąc, a nie co pięć lat, co miesiąc publikowali raport, jak przyjazne jest otoczenie legislacyjne i administracyjne do prowadzenia działalności gospodarczej w Polsce.
Kandydat wskazywał także, jakie cechy winien mieć przyszły prezydent. Odniósł się też do pomysłu powszechnych szkoleń wojskowych, a także ocenił, czy istnieje realne zagrożenie ze strony Rosji.
Wojna hybrydowa jest zagrożeniem, które dzisiaj nam realnie grozi i musimy być na to gotowi. Dlatego musimy się zbroić, musimy odstraszać, musimy kupować sprzęt, musimy rozmawiać o nuclear sharing, musimy się szkolić, ale uspokajam, nie wyobrażam sobie, żeby w Polsce w tej chwili doszło do przywrócenia powszechnego poboru, żeby te szkolenia, o których teraz rozmawiamy, przybrały formę jakichś wojskowych łapanek robionych przez W K U.
Pierwsza tura wyborów prezydenckich odbędzie się osiemnastego maja, ewentualna druga dwa tygodnie później, pierwszego czerwca.